No cóż, przed nami cudowny Wielki Tydzień. Rozpoczynamy go Niedzielą Palmową i potem już bardzo stromo wspinamy się aż do Triduum Sacrum, ale rozpoczynamy Niedzielą Palmową, szczyt całego roku liturgicznego, całego naszego dzieła wiary i spróbujmy zaczerpnąć mądrości i światła ze Słowa Bożego i z liturgii tejże niedzieli, Niedzieli Palmowej.
Wiesiu, to po prostu się wspinajmy, jak powiedziałeś, bo tak chciałem zacząć. <clears throat> Musiał się wspinać. Nie sam, ale no było z nim 12, pewnie jeszcze jakieś kobiety, tych uczniów miał ze sobą, a do niego przyłączały się pewnie inne grupy. Przyłączały się do niego albo szły w tym samym kierunku, to jest do Jerozolimy. Musieli się wspinać, bo byli po wschodniej stronie Góry Oliwnej, stronie opadającej w Dolinę Jordanu, czyli stronie pustynnej. Stamtąd wchodzili w górę. Kiedy przejdzie się szczyt Góry Oliwnej, nagle się wszystko zmienia. Dosłownie. Pustynny klimat tej największej depresji świata zostawiamy za sobą, za plecami. Więc szli grupkami, no bo wszyscy zmierzali już na Paschę do Jerozolimy. Wspinaczka po tym terenie, bo to są takie kamienie, krzaki, dopóki się nie dojdzie na szczyt Góry Oliwnej, z której już widać Jerozolimę. Na dole Cedron, dolinka i mury Jerozolimy i kopuła świątyni. No i teraz w pewnym momencie ktoś nagle w tym tłumie wystrzelił w górę. O, to był on. To był on. Nagle jest wyżej niż wszyscy, o głowę, więcej niż o głowę. O tułów cały, wyżej niż wszyscy inni. No zobaczyli go, bo wtedy go widać. Ktoś się nagle wybił. <clears throat> Tylko nie wiedzieli, na czym on siedzi, nad czym jest podwyższony. Sądzili, że na koniu. A Pan Jezus siedział na ośle. Różnica jest taka, że na koniu wjeżdżali zwycięzcy, wodzowie. Koń był bojowym zwierzęciem. <clears throat> Sądzili, że Mesjasz przyjedzie na koniu, bo poprowadzi lud do walki. Myśleli, że to się właśnie stało. A Pan Jezus siedział na osiołku, bo to mu zwierzątko podstawili, a osioł się nie nadaje do walki. To zwierzę takie tragarz właściwie. Do przewozu towarów, leniwe, powolne, nie jest zbyt zwrotne. No i tutaj ta pomyłka trwała. Więc zaczęli wołać, myśląc, że na koniu, że tu się wreszcie ktoś wybił i poprowadzi. Hosanna, Hosanna! To znaczy zbawże, wyzwólże. Taka prośba z rozkazem połączona. No i co? No musieli zjechać potem w dół Doliny Jordanu, Doliny Cedronu, wspiąć się potem powolutku już ku murom Jerozolimy.
I przekroczyli jedną z bram. Nie wiemy którą, ale prawdopodobnie tą, która dzisiaj jest bramą Świętego Szczepana, gdzieś w pobliżu. W tym miejscu mur się wiele nie zmienił. Prawdopodobnie. No i wtedy nastąpiło rozczarowanie, bo Pan Jezus nie skręcił w prawo, tylko skręcił w lewo. Po prawej stronie była twierdza Antonia. I tam był Piłat, tam byli Rzymianie, tam byli ci, od których, jak sądzili Żydzi, należy się wyzwolić, zbawić. Tam trzeba było podejść, zrobić jakąś burę, obrzucić ich kamieniami, może się uda ich sprowokować, a może uda się ich wypchnąć, wyrzucić. A Pan Jezus nie skręcił w prawo, tylko skręcił w lewo, to znaczy w stronę świątyni. I prawdopodobnie wtedy te ręce, okrzyki, wszystko opadło, oklapło. To nie tak, jak żeśmy się spodziewali. O. Tłum nagle rozczarowany, co, to nic z tego, nagle emocje opadają. To tak jak na meczu, kiedy wydawało się, że wygrywamy, a tu nie, no to czasami kibice wychodzą jeszcze przed końcem meczu. Mówią, to nie ma sensu. Ręce opadły, szaliki w dół, okrzyków brak. Rozczarowanie. Kolejny, który nas... Dlatego ci sami kilka dni potem, niecały tydzień, będą wołać nie Hossanna, tylko Barabasza. Nie Jezusa, Barabasza chcemy. Następnego, może Barabasz pomoże. Barabasz był zbrodniarzem, był za rozruchy polityczne wsadzony do więzienia. O, to taki, to nam się tak, ten się rozprawi z Rzymianami. Niektóre kodeksy dodają tam, że Barabasz, że jego pochodzenie określają jako Barabas, Bar Abbas, czyli syn ojca, że to jest Jeszua Bar Abbas, czyli Jezus, że też miał na imię Jeszua. No, wnioski. Wspinaczka się rozpoczęła. W Niedzielę Palmową jest taki fragmencik. Dzisiaj Chrystus wjechał do Jerozolimy, by tam umrzeć i zmartwychwstać. Wspominając to zbawcze wydarzenie z głęboką wiarą i pobożnością, pójdźmy za Panem. Pójdźmy i my za Panem. Właśnie. Pójdźmy za Panem. Ale z paroma wskazówkami. Po pierwsze, nigdy się nie podpalać religijnie, jeśli chcemy pójść za Panem. Bo religijne nakręcenie, podpalenie może nas wyprowadzić w tereny nieznane i bardzo niepokojące. To psychiatria stwierdza, że mało co tak ludzi nakręca, jak właśnie idee religijne. Nie nakręcać się własnymi ideami religijnymi. Oni mieli swoje, które nałożyli. Po drugie, patrzeć uważnie i rozróżniać osioł czy koń. Proszę wybaczyć, tak Banalnie ujętą sprawę, ale to bardzo ważne. Pan Jezus idzie triumfować, czy Pan Jezus jeszcze idzie pocierpieć w kościele swoim? Osioł czy koń? Koń, zwierzę zwycięzcy. Osioł, pokorne zwierzątko do przewozu towarów. No i trzecia sprawa, pozwolić Panu Jezusowi skręcić tam, gdzie chce. Pozwolić Panu Jezusowi skręcić w tą stronę, w którą On chce skręcić. Uwertura Paschy, wstęp do wszystkiego.
Wszechmogący wieczny Boże, aby dać ludziom przykład pokory do naśladowania, sprawiłeś, że nasz Zbawiciel przyjął ciało i poniósł śmierć na krzyżu. Daj nam pojąć naukę płynącą z Jego męki i zasłużyć na udział w Jego zmartwychwstaniu. To kolekta Mszy Świętej. Ta kolekta ukazuje całościową wizję misterium Chrystusa, tajemnicy Chrystusa, dzieła Chrystusa. Bo i dziełem to można nazwać, i tajemnicą, i takie lubimy tu jeszcze liturgiczne określenie właśnie misterium, jakby takie coś, co jest częściowo widoczne, a częściowo nie, jak góra lodowa. Kawałeczek widać, ale w większości nie widać. I właśnie ta modlitwa z Niedzieli Palmowej, ta kolekta przedstawia tak całościowo misterium Chrystusa. Jest ona inspirowana listem do Filipian, ale to, co możemy w niej wyczytać, to taką antropologiczną interpretację tego misterium Chrystusa, tej góry lodowej dzieła Chrystusa. Troszkę widzimy, a w większości nie widzimy. Mianowicie to misterium jest ze względu na człowieka. Całe to dzieło Jezusa, całe to misterium Chrystusa jest ze względu na człowieka. I to oznacza, że ono ma takie swoje źródło antropologiczne. My jesteśmy z jednej strony powodem, nasz grzech, a z drugiej strony my jesteśmy celem, czyli dla nas. Antropologiczny sens dzieła Jezusa ze względu na człowieka. Chciałbym się skupić głównie na liście do Filipian. Paweł pisze ten list do Filipian z więzienia. Paweł jest w więzieniu. Pragnie ich zachęcić do naśladowania Chrystusa. Inspiracją dla tego listu i dla tego tekstu Pawłowego są znowu cztery pieśni sługi Jahwe. O czym mowa w tym Pawłowym znakomitym, genialnym hymnie. Mianowicie mowa jest po pierwsze o preegzystencji Chrystusa, następnie o wcieleniu Chrystusa, a następnie jest przedstawiona misja Chrystusa w takich dwóch etapach, zstępującym i wstępującym. Mowa najpierw o preegzystencji Chrystusa. Chrystus jest Bogiem. To nie jest tylko człowiek, to nie jest tylko jakiś właśnie wódz, jak czasem był mylnie pojmany, a może i my go nieraz byśmy tak chcieli, a że się nam nie mieści, to go odrzucamy. Chrystus jest prawdziwym Bogiem. Chrystus żył, Chrystus istniał, zanim pojawił się nawet w tym jego człowieczeństwo, zanim się nie pojawiło w rozmowie, w dialogu Archanioła z Matką Bożą. To jest ta preegzystencja Chrystusa, to jest po prostu Jego bóstwo. I następnie już można powiedzieć, zaczyna się ta misja Chrystusa, która ma dwa etapy. Pierwszy zstępujący, czyli uniżenie, kenoza Jezusa. I zaczyna się właśnie to uniżenie Chrystusa od wcielenia. To może w naszych czasach głupio brzmi, że Chrystus, stając się człowiekiem, uniżył się. Tacy jesteśmy ważni, tacy wspaniali, tacy doskonali. Ale trzeba brać rzeczy zgodnie z ich miarą, także osoby zgodnie z ich miarą. On od wcielenia jest Bogiem i człowiekiem. My jesteśmy tylko ludźmi. Wcześniej był Bogiem i tym Bogiem przestać nie pozostał. Więc dla Jezusa przyjęcie kondycji ludzkiej, zjednoczenie jej z boską to było uniżenie już wcielenie. Roztkliwiamy się nad dzieciątkiem w żłobie, ale tu trzeba zginać kolana przed nim, że zechciał się uniżyć, stając się jednym z nas. Następnie mamy w tej następny przejaw tego uniżenia Jezusa, tej pokory Jezusa, to jest posłuszeństwo. To jest posłuszeństwo. Posłuszeństwo wobec ludzi. Znajdujemy fragmenty w Piśmie Świętym, w Ewangelii, kiedy Jezus jest posłuszny wobec ludzi. Ale przede wszystkim jest to posłuszeństwo wobec Ojca. I tu się Chrystus jawi jako Adam, jako ten prawdziwy na wskroś człowiek, ale zarazem jako inny Adam, jako ten drugi Adam, jako rzeczywiście posłuszny Ojcu. Teologię posłuszeństwa przedstawia nam list do Hebrajczyków, rozdział 10, wersety od 5 do 10. I ten list, o dziwo, jest nam dosyć znany, bo on się tam zaś odwołuje do głównie Psalmu 40, ale znamy: nie chciałeś ofiar, całopaleń, daru, aleś mi utworzył ciało, a kończy się to, oto idę, abym pełnił wolę Twoją. Posłuszeństwo Jezusa jako ofiara miła Ojcu. I dzięki tej ofierze my, ludzie, mamy zbawienie. Potem przychodzi ten wątek wywyższenia Pana Jezusa, ten etap wywyższenia Pana Jezusa i można powiedzieć, że chociaż my Go nie zawsze widzimy i nie zawsze się do Niego przykładamy, jako Jego wierni, jako Jego wyznawcy, jako Jego czciciele, jako Jego też biorcy Jego zbawienia, Jego darów. Etap wywyższenia. Mianowicie Jezus ma imię ponad wszelkie imię. Jest także wypowiedziana w tym cudownym fragmencie z listu do Filipian uległość Chrystusowi całego świata, całego wszechświata. I Chrystus Pan jest istotnym elementem naszej wiary. Tu jest właśnie to wywyższenie, to też takie greckie słowo, nie wiem, czy mniej więcej dobrze powiem, ale apoteoza Jezusa, więc kenoza, uniżenie aż po śmierć, aż po grób, a następnie apoteoza Jezusa, wywyższenie jako Pan, jako Król, jako Bóg, któremu uległy jest i podległy cały świat i cały wszechświat, chociaż ani tego nieraz nie widzimy, ani się tak nie zachowujemy. I wreszcie mamy Paschę Chrystusa opisaną w Ewangeliach. Wszyscy synoptycy widzą mękę Chrystusa jako wypełnienie się Pisma, jako spełnienie się wyroków Ojca. To cierpiący Chrystus to jednak Pan. Pan sytuacji. Tak się zachowuje jako Pan. Może nas to nieraz dziwić, może widzimy jakiś koloryt ewangelisty. Nie, tu jest oddana istotna rzecz. Jezus nie jest zaskoczony. Jezus po to szedł do Jerozolimy, żeby dokonać tego dzieła. Jezus jest w szczycie swojej misji i jest w tej misji Panem. Jest w tej misji Panem, który oddaje Ojcu to, czego od nas się nie doczekał. Posłuszeństwo i miłość. I to jest Jego ofiara dla nas, zbawcza ofiara, do której się jakoś podpinamy naszym życiem, no albo niestety i nie. Jezus podkreślana jest w tych opisach ewangelicznych Jezusowa zgodność z wolą Ojca, więc Jego posłuszeństwo i Jezusowa wolność. Jezus nie jest kimś, jakimś robotem, ale Jezus jest kimś wolnym. W wolności swojej okazuje posłuszeństwo Ojcu, w wolności swojej oddaje za nas życie. Oto misterium naszego zbawienia. Dziękuję.